ZagrajnikTV. Gdyby ktoś kilka lat temu mi powiedział, że będę fanką jakiejkolwiek gry z uniwersum Mario, to walnęłabym fikoła. Ze śmiechu. A teraz oto ja na turnieju w katowickiej Cybermachinie. Zdobyłam drugie miejsce. To ja w Hertz Pub w Gliwicach na turnieju. Pierwsze miejsce. A to ja, gdy dowiedziałam się, że wprowadzono patcha, który zmienił balans gry i cały mój starannie wypracowany build poszedł do kosza. Link na statku. Pamiętamy. Co więcej, na domówkach coraz mniej ludzi chce grać, kiedy wie, że ja będę grać. No naprawdę, te kilka lat temu bym nie powiedziała, bo ja tak naprawdę nie znoszę Mario. Cierpię na syndrom większości dzieciaków urodzonych na przełomie lat 80. i 90., czyli że świetnie się bawiłam przy Mario, ale tylko tym. I to tyle. Na tym skończyła się moja przygoda z tą serią. Nawet nie wiedziałam, że tych gier tyle wyszło. Co więcej, odkryłam, że ja nie znoszę platformówek w ogóle i że ich miejsce jest tam, gdzie mojego brata. W piwnicy, z której nie powinno się wypuszczać nic po 2000 roku. Oj, fani platformówek właśnie idą do mnie z widłami i pochodniami. Ale jazda, czekam. I w oczekiwaniu na to gorące powitanie, parę słów o partnerze tego filmu, którym jest serwis rankomat.pl, czyli multiporównywarka wielu ofert. Przede wszystkim ubezpieczeń OC i AC, w końcu tak ważnych w pikselowych gokartach jak Mario, oraz kredytów, polis turystycznych i na życie i wielu innych ofert finansowych. Może powinnam wykupić polisę, biorąc pod uwagę, że idzie do mnie wściekły tłum fanów platformówek. Ale że to film o wyścigach, to tematycznie skupimy się właśnie na ubezpieczeniach samochodów. Ofert ubezpieczeń na rynku są dziesiątki, a przejrzenie ich może zająć bardzo dużo czasu. I właśnie po to jest rankomat.pl, żeby przyspieszyć i ułatwić ten proces. A jak wygląda Sprawdzam z Rankomat? Oto po wypełnieniu formularza na stronie i podaniu informacji na temat kierowcy i ubezpieczonego samochodu, już po paru minutach będziemy się mogli zapoznać z ofertami 19 towarzystw ubezpieczeniowych obecnych na polskim rynku. Najlepszymi i najtańszymi ofertami, bo rankomat.pl gwarantuje najlepsze ceny i zwrot 200% różnicy dla nowych klientów, gdyby jednak ktoś znalazł tę samą ofertę taniej. Jeśli więc planujecie w najbliższym czasie ubezpieczyć swój samochód, chcecie to zrobić jak najszybciej i jak najtaniej, no i nie jest to narażone na ostrzał skorupami i skórkami od bananów gokart, szukajcie na rankomat.pl. Link do serwisu znajdziecie w opisie do tego filmu. I przez lata żyłam w błogiej nieświadomości, że jak Mario, to pewnie tylko platformówki i to znane tylko w Japonii. Nie miałam pojęcia o całej ogromnej, rozwijającej się gałęzi gier spod tego szyldu. Gry imprezowe, Mario Golf, Mario Tennis, Mario Piłeczka i gra, która obecnie plasuje się na 6. miejscu wśród najlepiej sprzedających się gier w całej historii, czyli Mario Kart 8. No i przepadłam, bo Mario Kart to nie jest zwykła ścigałka słodkimi kartoflanymi postaciami ze świata Mario. Mario Kart to knowania, łzy wzruszenia, dreszcze ekscytacji i tsunami emocji Które jest w stanie wykrzesać z nas pojedynczy przedmiot, jakim jest banan. Za chwilę to rozwinę. Mario Kart to typowy przykład easy to learn, hard to master. Można grać na dowolnym poziomie doświadczenia i na każdym będziemy bawić się świetnie. Mamy piękne, kolorowe mapy, a każda z jakimś ciekawym pomysłem. Jeździmy na lądzie, pod wodą, do góry nogami, czego nasza dusza zapragnie. Platformy przyspieszające, które rozwiewają nam wąsa, fantazyjne bolidy, które możemy ozdabiać do woli. Patrzcie, jedziemy konikami, no przecież zaraz umrę z tej słodyczy. Mamy też przedmioty, które pomagają w i tak już dobrej zabawie. Grzybek robi wii! Oj, a jak wypadnie muszla? Ha! Wąchać spaliny! Ła, patrzcie na moją paralotnię, słodka, nie? Totalnie relaksująca rozrywka dla całej rodziny, niezależnie od wieku. Ale jak nabierzemy doświadczenia, to wszystko się zmienia. Inni gracze to mopki, które tylko czyhają, by utrudnić ci życie. Naszą jedyną opcją jest jak najszybsze odłączenie się od nich. Środek stawki to początek końca. Ciągły ostrzał z muszli i bananów, jakby były one co najmniej gorącym kartoflem, którego trzeba się od razu pozbyć. Ach, przeklęte banany! Tyle mi krwi napsuły. W najbardziej gorącym okresie grania sam widok banana sprawiał, że ciśnienie mi się podnosiło do niebezpiecznego poziomu. Jędrek, gotuj pierogi na uspokojenie. Dlatego musimy się szybko wyrwać, a pomogą nam w tym również banany. Tylko my użyjemy ich z głową, umieszczając je na plecach. Dzięki temu zyskujemy tarczę. Nie liczy się nic, nawet to, jaki motyw przewodni ma mapa. W sumie to mogłyby być czarno-białe i tyle by nas to obchodziło. Liczy się najbardziej optymalna droga i tajemne skróty, a nie to, że jakieś grzyby stoją przy drodze przebrane za kawałek sera. Jakie to ma znaczenie? Musimy też wiedzieć, co nam się bardziej opłaca. Monetki sprawiają, że jesteśmy szybsi. Maksymalnie możemy ich zdobyć 10. Ale często są ustawione tak, że jest to gra w ryzyko. Musimy dobrze kalkulować, czy po drodze nie będzie bardziej dostępnych opcji. A pamiętacie platformy przyspieszające? Wii, nie? Ha! Nie, tylko początkujący nadrabiają drogi na platformy przyspieszające. Jeden ostry drift od wewnętrznej da nam niebotyczną przewagę. Właśnie, drifty. Główna mechanika w Mario Kart 8. Im dłuższy drift, tym lepszy dopalacz po puszczeniu przycisku. Dlatego drifty warto wydłużać najdłużej jak się da. Ale to wszystko nie ma znaczenia, jeśli wybierzemy niewłaściwy bolid. Wywal te konie, liczą się statystyki, a nie wygląd. Jeszcze jedna poprawka i mamy to. Oto mój ukochany bolid, który jest niczym różdżka czarodzieja. To on wybrał mnie. Dużo razem przeszliśmy. Te wszystkie turnieje i potyczki z przyjaciółmi. Chciałam nawet zagrać z mężem o to, które nazwisko będą nosiły nasze ewentualne dzieci, ale skapitulował. Taki to był dobry bolid. Statek, azurowe opony, najbrzydsza lotnia, ale najbardziej skuteczna. Maksymalna akceleracja. To moje motto. Jak akceleracja, to najlepiej, aby postać była z tych cięższych. Tak, wygląd postaci to nie tylko wygląd, to wszystko skomplikowana sieć statystyk i powiązań. I powiem wam tak, jak widzicie kogoś, kto gra Waluigi na gąsienicy, to równie dobrze mógłby mieć tabliczkę nad głową z napisem tryhard. Wszyscy tryhardzi grają Waluigi na gąsienicy, odkąd znalazł się w Gattierze. Wstydu nie macie! Ustalmy, każdy z nas tryhardzi, ale wybieranie Waluigi na gąsienicy jest jak pokazywanie tego, jak bardzo zdesperowani jesteśmy. Jezus, teraz do pochodu z widłami dołączą ludzie z Waluigi na gąsienicy. Gardzę Waluigi na gąsienicy. A jako że gardzę też Mario, to Link z Zeldy jest jedynym słusznym wyborem, bo jest słodki. Tak, w tym jedynym wypadku zadziałał wygląd. Gdy już wszystko opanujemy, to zaczyna się kalkulacja i obserwacja mapy. Będziemy głównym celem, jak zając uciekający przed watachą. Zapomnijcie o zabawie. Grzybki nie zrobią ui. Na pierwszym miejscu głównie wypadają nam monetki i banany. Im gorsze miejsce, tym bardziej OP znajdźki. Możecie na przykład stać się bombą, która pędzi na złamanie karku wprost na początek stawki. Nie, nie dla nas takie luksusy. My mamy banana i musimy się z nim obchodzić z odpowiednią zwinnością. Naszym fatum są inne muszle oraz ta jedna legendarna, niebieska. Ach, ileż to razy niebieska muszla pokrzyżowała mi szyki. Na turnieju wypadły mi kiedyś 3 na jednej mapie. 3 na jednej mapie! Rozumiecie to? Ach, ten horror, ach, ten rwetes. Każdy mi wtedy współczuł. Muszle w Mario Kart dzielą się na 3 rodzaje. Zielone, które rzucone przed siebie często nie trafiają, ale robią popłoch, odbijając się od band. I czasami trafiając nas samych, co dzieje się niepokojąco często. Nie ma większego dyshonoru niż walnąć siebie własną muszlą. Dlatego, bo jak mówiłam, działo się to dosyć często, ja lubię trzymać je na plecach, jak tarcze. Kolejne to czerwone, samonaprowadzające, które uderzają w pierwszy najbliższy nas cel. Trzymasz taką na plecach i zajeżdżasz komuś drogę i jeśli jakimś cudem się na nią nie nadzieje i jeszcze cię wyprzedzi, to jak snajper wykonujesz swoją robotę. Aż w końcu Blue Shell, czyli najgorsze nemezis. To muszla, która po rzuceniu przemierza cały tor, aż do momentu, gdy nie dotrze do osoby na pierwszym miejscu. Wtedy nad nią wybucha. Cały lot i wybuch może potrącić napotkanych graczy, dlatego gdy widzimy, że leci Blue Shell, to zjeżdżamy na bok, by uniknąć kolizji. Chyba że jesteśmy pierwszym miejscem. Bez odpowiednich i mega rzadkich przedmiotów, które na pierwszym miejscu prawie w ogóle nie wypadają, jesteśmy pewnym celem. Jest to właściwie nieuniknione. Rzadko zdarzają się mecze, że Blue Shell nie występuje. Najczęściej wtedy, gdy sami nie jesteśmy na pierwszym miejscu. A gdzie jest Blue Shell, kiedy go potrzebuję? I jak już wspomniałam, czasami pojawiają się kilka razy podczas jednego przejazdu. Utrzymać pierwsze miejsce przy takim ostrzale to prawdziwy wyczyn. Ale jest na Blue Shella pewien sposób. Najpierw go usłyszymy, wtedy szybkie spojrzenie na minimapę. Naprawdę szybkie, bo na drodze tyle się dzieje, że musimy być czujni. Określamy naszą odległość od Blue Shella i ostatniego przeciwnika. Gdy jest ona dla nas korzystna, robimy to. Hamulec wsteczny i patrzymy, jak Blue Shell zmienia cel.
Tylko jeszcze musimy uważać, by sami w niego nie wjechać. Gdy jesteśmy jednak mocno z przodu, pozostaje nam przyjąć cios i modlić się, by inni nas nie dogonili. Albo nie zesnajpowali jak małe karaluchy, które tylko czekały na nasz upadek. Wojna. Mario Kart to wojna. Ale kiedy mimo nieprzychylności uda się zająć wysokie miejsce, najlepiej pierwsze. Jak cudownie jest żyć w czasach, kiedy jest Mario Kart. No i to wszystko się skończyło po wprowadzeniu patcha. Najpierw przeczytałam koniec Waluigi na gąsienicy i pomyślałam: Ale potem oblał mnie zimny pot.
Serves you right.
To na pewno nie dotyczy tylko tego irytującego typa, którego każdy gracz naśladuje i jego równie irytujące I nie myliłam się. To, czym dostał słusznie Waluigi na gąsienicy, rykoszetem uderzyło w tak niewinne jagniątka jak Link na statku z azurowymi oponkami. Mapy już nie były kolorowe czy czarno-białe, a czerwone, bo krew mnie wtedy zalała. To koniec. To jest mój koniec! Aż nagle wyciągnięta została do mnie pomocna dłoń. Dłoń z Joy-Conem. Weszłam w menu, przyjrzałam się projektowi bolidów. Ha, faktycznie, śmieszne te koniki. Czemu mi to wcześniej umknęło? Wróciłam sobie do jednego z moich ulubionych buildów, którego porzuciłam ze względu na niewystarczające osiągi. Oto proszę ja was, WAP. Nazwa od pierwszych liter komponentów. Ach, uwielbiam to uczucie, kiedy WAP niesie mnie jak na skrzydłach. To płynne przyspieszenie, idealne poczucie bezwładności na zakrętach, ta lekkość. Nic nie widziałam podczas tego przejazdu, żadne muszle, żadne grzyby nie miały znaczenia, bo wszystko rozmazywały łzy. Pierwszy raz od dawna przyjrzałam się mapom. Kto mi na nich kibicuje? God damn, na tej mapie zawsze były krety? Do diabła z wydajnością. Chcę się przejechać na przyspieszającej platformie. Whee! Coś się stało. Kiedy zatraciłam tę radość? Przecież Mario Kart to gra dla całej rodziny, przynosząca śmiech i uciechę. Mario Kart to nie to. To jest to. Wrzucono nowe tier listy po uwzględnieniu patcha. Co? Odwołuję wszystko, co powiedziałam! Patrzcie! Przedstawiam wam mój nowy build, którym was rozjadę, rozumiecie? Rozkroszę na miazgę. Link! Na miśku. Polecam wam wszystkim Mario Karta. To taka miła gra dla całej rodziny. Dzięki niej uczymy na przykład dziecioczki poniżej 10 lat, że nie ma podkładania się dla nich, że życie tak nie wygląda i że niech lepiej żrą gruz, co? A ci, co już grali, podzielcie się swoimi bolidami. Wszyscy, co napiszą, że Waluigi na gąsienicy, dostają bana. <laughs> Żart, żartuję. Ale czyżby? Kto jest na tyle odważny, by sprawdzić, czy żartuję? No, trzymajcie się. Ła! Ła! Ła!